Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pan prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, pan dr Bogusław Rogalski, który jest równocześnie kandydatem na senatora z okręgu związanego z
Z Ostrołęką, północny Mazowsze.
Ostrołęką. Tak jest. Proszę, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam wszystkich serdecznie.
Szczęść Boże, panie prezesie, proszę wymienić jeszcze te powiaty, jakie wchodzą w zakres okręgu.
Tak, mój okręg, w którym kandyduję do Senatu, obejmuje powiaty makowski, ostrowski, pułtuski, wyszkowski i ostrołęcki razem z miastem na prawach powiatu Ostrołęką. To bardzo ważny dla nas i dla mnie osobiście okręg, ponieważ jest to okręg mój rodzinny, stamtąd właśnie pochodzę.
No właśnie, ale wiemy, że tam ktoś robi zakusy pod to. Chciałbym od razu zapytać, bo to ktoś coś podobnego założył, tak?
No cóż, jest tak, że powstały różne komitety. Akurat pewna grupa założyła pewien komitet podobny nazwą do naszej formacji politycznej, no ale myślę, że nie, to celowo po to, żeby między innymi odbierać głosy mnie jako prezesowi Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, ale cóż, damy radę.
To celowo, żeby odebrać głosy.
I nie przemogą i żadne służby i przeciwności losu nie przeszkodzą nam w tym, aby osiągnąć nasz cel, czyli mieć swoją reprezentację w Senacie.
Tak jest, wierzę. Tak jest. Tak jest. Panie prezesie, chciałbym dzisiaj zapytać między innymi o sprawy relacji Polski z Ukrainą. One się psują. Co tutaj, kto zawinił?
O tak, relacje polsko-ukraińskie bardzo mocno się ochłodziły. Ma to związek przede wszystkim ze sprawą tranzytu zboża i eksportu zboża ukraińskiego poza granice tego państwa. No, trzeba powiedzieć, że te relacje nigdy tak fatalne nie były i to tak naprawdę przez stronę ukraińską i samego prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, który nie tak dawno na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych, przemawiając, zaatakował Polskę. Zaatakował w sposób bezpardonowy, a wręcz nawet bezczelny, sugerując i zarzucając Polsce, że swoimi działaniami sprzyja polityce rosyjskiej. No, jeśli Polska do tej pory, świadcząc największą pomoc ze wszystkich państw europejskich Ukrainie, Polacy przyjmując pod swoje dachy uchodźców wojennych ukraińskich, jeśli tak są nagradzani dzisiaj, albo inaczej, jeśli tak Polakom i Polsce się dziękuje, to znaczy, że my powinniśmy zresetować naszą politykę zagraniczną z tym państwem i
No właśnie, czyli to jest rola praktycznie Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
no,
Co robi Ministerstwo Spraw Zagranicznych w tej sprawie?
polskiej dyplomacji przede wszystkim. Nasza dyplomacja, jeśli chodzi o politykę wschodnią, podejmuje bardzo naiwne działania i decyzje od wielu, wielu lat, a w polityce międzynarodowej potrzebna jest przede wszystkim chłodna głowa, wyważona analiza i zdecydowane decyzje broniące przede wszystkim polskiego interesu narodowego. Bo za co zostaliśmy zaatakowani przez prezydenta Zełenskiego na forum ONZ-u? Ano za to, że Polska postanowiła chronić polski rynek rolny i bronić polskich rolników przed zalewem przede wszystkim ukraińskiego zboża na nasz rynek i przed zalewem produktów ukraińskich. Polska nie zatrzymała tranzytu do krajów trzecich czy na inne kontynenty zboża przez nasze terytorium. Polska wprowadziła embargo, ponieważ Unia Europejska w ogóle w tym przypadku nie zdaje egzaminu, zniosła embargo na import ukraińskiego zboża do Unii Europejskiej, zatem Polska jednostronnie to embargo przedłużyła. I to spotkało się z atakiem prezydenta Zełenskiego na forum ONZ-u i z działaniami nieprzychylnymi wobec Polski, bo powiem więcej, za bardzo nieprzyjazne należy potraktować także zapowiedzi blokady i embarga na polskie produkty rolne, które docierają na rynek ukraiński. Warto sobie odpowiedzieć na pytanie, co się dzieje, dlaczego Ukraina prowadzi taką samobójczą wręcz politykę? Bo jeśli największego sojusznika do tej pory w taki sposób traktuje, to znaczy, że przyszłość Ukrainy leży pod wielkim znakiem zapytania. Ale Ukraina od stuleci popełnia ten sam błąd, a raczej Ukraińcy od stuleci popełniają ten sam błąd, a Ukraina jako państwo od 30 lat. Otóż zasadza swoją młodą niepodległość obecnie na takim niepotrzebnym, szkodliwym, antypolskim micie. A więcej, w przeszłości, przypomnę przecież, gdy odradzała się Druga Rzeczpospolita po rozbiorach, gdy była wojna polsko-bolszewicka, wówczas po naszej stronie walczył Petlura, ale nie został on poparty gremialnie przez Ukraińców. Oni wybrali wtedy bolszewików. Przypomnę, wybrali bolszewików, a bolszewicy doprowadzili do wielkiego głodu na Ukrainie i destabilizacji ludności ukraińskiej.
Czyli można powiedzieć, że to już jest takie historyczne, powiedzmy, negatywne podejście do Polaków.
I zupełnie niczym nieuzasadnione. Potem mieliśmy drugą wojnę światową. Przypomnę, po zajęciu Lwowa przez Niemców Ukraińcy chcieli proklamować swój rząd. Natomiast co zrobili Niemcy?
Aresztowali między innymi ich przywódców i wywieźli do Sachsenhausen, do obozu koncentracyjnego. Ukraińcom cóż pozostało? Ich wybór proniemiecki sprawił, ich jakaś dziwna niechęć, nienawiść wręcz do Polaków sprawiła, że zajęli się mordowaniem Polaków, ludobójstwem wołyńskim. Dlaczego o tym dzisiaj warto mówić w kontekście ochłodzenia tych relacji ukraińsko-polskich? Ano dlatego, że polska polityka musi pozbyć się przede wszystkim naiwności, jeśli chodzi o relacje polsko-ukraińskie i musi pozbyć się naiwności, jeśli chodzi w ogóle o relacje międzynarodowe. To nasz interes polski narodowy musi stać na pierwszym miejscu. Jeśli Ukraina i jej przywódcy, dzisiejsze elity polityczne nie potrafią uczyć się z historii, z tych wydarzeń, o których wspomniałem wcześniej, gdy stawiali na Sowietów, kończyło się to dla nich źle. Gdy postawili na hitlerowskie Niemcy, kończyło się to dla nich źle. Dzisiaj znowu Ukraina stawia na Niemcy przeciwko Polsce. Gra na arenie międzynarodowej misterną grę, moim zdaniem grę samozagłady, gdzie Polska ma być wypchnięta poza nawias tej głównej polityki europejskiej, jeśli chodzi o tworzenie polityki wschodniej Unii Europejskiej czy flanki Paktu Północnoatlantyckiego. A zatem jeśli Ukraińcy i prezydent Zełenski nie potrafią wyciągnąć wniosków z historii i nie potrafią budować dobrych relacji z Polską, jeśli nie potrafią przyznać się do błędów i przeprosić za ludobójstwo wołyńskie, to nie wyobrażam sobie, aby Ukrainę czekał dobry los. Zwłaszcza, że znowu głowę w tym państwie podnoszą oligarchowie, którzy tak naprawdę zarządzają całą produkcją przemysłową, ale też przede wszystkim produkcją rolną. I to oni, wydaje się, wymusili pewne zachowania antypolskie na prezydencie Zełenskim. Ale to by pokazywało, że cały czas ten kraj zarządzany jest bardziej przez oligarchów niż przez elity polityczne. Stąd bardzo ważny apel do polskiej dyplomacji o chłodną analizę tego, co się dzieje i przede wszystkim o obronę w tych relacjach polsko-ukraińskich i w relacjach dotyczących wojny na Ukrainie, o obronę naszego interesu narodowego, tak abyśmy my nie wyszli po tej wojnie, która kiedyś się musi zakończyć, jako państwo poszkodowane.
No ale przecież nasi rządzący politycy liczą, że my będziemy odbudowywać Ukrainę.
No to są...
Nie łudźmy się, prawdopodobnie będą Żydzi amerykańscy, czy tam ktoś, bo oni też mają ochotę na Krym, zobaczymy, jak to będzie. Ale ja pamiętam, jak kiedyś pani Gronkiewicz-Waltz mówiła, jak myśmy ratowali Grecję, niby biedną. O tym już mało kto pamięta. Mówi, warto tam inwestować.
I co się stało? Nic. Wydaliśmy wiele pieniędzy i tyle. To samo dzisiaj. Przecież Ukraińcy mają pierwszeństwo przed Polakami wszędzie. W służbie zdrowia i tak dalej, i tak dalej. No nie może tak być.
Dlatego w sytuacji, która jest dzisiaj, gdy Ukraina zaskarżyła Polskę i złożyła przeciwko Polsce pozew do Światowej Organizacji Handlu, żądając kar, nałożenia kar na nasz kraj, gdy Ukraina straszy Polskę embargiem na produkty rolne, my powinniśmy w takim wypadku wstrzymać świadczenia socjalne dla mieszkających w Polsce Ukraińców, bo to przede wszystkim jest ciężar dla budżetu polskiego. Być może to dałoby do myślenia naszym partnerom w Kijowie. I co istotne, my powinniśmy upominać się, bardzo ważne, i ja stoję na stanowisku i Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, abyśmy w relacjach ze wszystkimi państwami, które powstały na naszych dawnych kresach, abyśmy upominali się bardzo mocno o los naszych rodaków, o los Polaków zamieszkujących Ukrainę, Białoruś, Litwę. Przypomnę, że według danych Wspólnoty Polskiej na Ukrainie mieszka ponad 1 milion Polaków. Te dane zobowiązują nas do tego, abyśmy w relacjach obustronnych widzieli także sprawę naszych rodaków, którzy w tych wszystkich trzech krajach są cały czas dyskryminowani, a nasza dyplomacja zamiast wspierać naszych rodaków, bardzo często ich osłabia, a nawet współdziała z tymi państwami w celu niszczenia polskich organizacji. Zresztą o tym pisałem na przykład w kwestii dotyczącej Polaków na Litwie w tygodniku Do Rzeczy kilka tygodni temu, gdy okazało się, że pion polityczny w ambasadzie w Wilnie w czasach, gdy ambasadorem była
Panie Doroszewski?
niechlubna ambasador, która przyczyniała się do rozbijania polskości na Kresach, na Litwie, Urszula Doroszewska, w jej czasach powstawały opracowania, które mówiły o tym, że na polecenie Litwinów polska dyplomacja wykańcza polskie organizacje i działa przeciwko nim. To skandaliczna sprawa, ale podobne sytuacje dzieją się z Polakami czy wobec Polaków na Białorusi, a także na Ukrainie. Więc pamiętajmy, że naszymi najlepszymi ambasadorami w tej części Europy są nasi rodacy i to oni też stanowią najlepszą dla nas gwarancję naszych ewentualnych przyszłych stosunków i relacji z tymi państwami, które tam są. Jeśli tego polska dyplomacja nie zrozumie, To czeka nas przede wszystkim tak zwany kolaps, jeśli chodzi o politykę wschodnią, bo nie łudźmy się. To, co ksiądz wspomniał, wcześniej czy później przyjdzie czas odbudowy Ukrainy po wojnie. I obawiam się, że pierwsze skrzypce w tej odbudowie będą odgrywać Niemcy, a nie Polska.
I Amerykanie, no też wiemy, tam i różne środowiska.
Być może tak. Pewnie także i Amerykanie, ale z punktu widzenia europejskiego to będą przede wszystkim Niemcy, dlatego że dzisiejsza Ukraina po raz kolejny w historii za głównego partnera wybiera sobie Niemcy. I oby to nie skończyło się dla całej Europy fatalnie, tak jak kończyło się to kiedyś w przeszłości dla nas i Polaków, Europejczyków, i także dla Ukraińców czy innych narodowości. Dlatego w polskim Senacie, jako senator, chciałbym przede wszystkim przywrócić właściwe miejsce polskiej dyplomacji, aby dyplomacja była przede wszystkim obsadzona przez patriotów, polskich patriotów, którzy będą myśleć polskim interesem narodowym i aby polska polityka międzynarodowa zwracała przede wszystkim uwagę na to, czy podejmowane decyzje przez naszą dyplomację, przez naszych rządzących służą Polsce, czy ją raczej osłabiają na arenie międzynarodowej.
Kochani, pragnę bardzo gorąco podziękować panu prezesowi Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, wspaniałemu kandydatowi do Senatu z okręgu ostrołęckiego. Mam nadzieję, że będzie dobrze ten region reprezentował, jak również całą Polskę, a przede wszystkim ma duże doświadczenie w sprawach międzynarodowych, dlatego też apeluję do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, aby dbali przede wszystkim o sprawy polskie i żebyśmy jako Polacy się szanowali na arenie międzynarodowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.